Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Małgorzata Kidawa Błońska, wicemarszałek Sejmu, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, pani marszałek, witam.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Zacznę od cytatu z Donalda Tuska. Polacy dostaną pieniądze z Brukseli, nikomu nie przyszło do głowy karać Polaków za upór pisowskiej władzy. Tak w październiku zapewniał Donald Tusk po wizycie w Brukseli, po rozmowie z przywódcami, z liderami Unii Europejskiej, Komisji Euro, z przedstawicielami Komisji Europejskiej. No i zdaje się, pani marszałek, że jednak przyszło do głowy karać za rządy Prawa i Sprawiedliwości Komisji Europejskiej, dlatego nie ma tych pieniędzy?
Tych pieniędzy nie ma dlatego, że PiS robi wszystko, żeby tych pieniędzy nie było. Nikomu w Unii, nikomu w Unii Europejskiej nie przychodzi do głowy, żeby Polska nie dostała tych pieniędzy, ale podjęliśmy taką decyzję kiedyś, wszyscy Polacy w referendum, że chcemy być w Unii i przestrzegać pewnych zasad i te zasady muszą być przestrzegane. Trwają rozmowy i przecież naprawdę oczekiwania wspólnoty europejskiej tylko do tego, żeby Polska przestrzegała własnej konstytucji, ja mówię własnej, żebyśmy szanowali własną konstytucję, nie wymagają od nas, żebyśmy przestrzegali inne, tylko naszą konstytucję.
Uh-huh. Ale to od tego mamy Trybunał Konstytucyjny.
No właśnie, nie mamy Trybunału Konstytucyjnego i to jest największy problem, bo właśnie obchodząc konstytucję i łamiąc jej zasady, mamy takiego potworka, który nazywa się podobno Trybunałem. Naprawdę, nawet to, że w tej chwili pan prezydent, który wreszcie wykazał jakąś aktywność, składa projekt ustawy, która pokazuje, że tę sprawę można w Polsce prosto rozwiązać.
To do tego, pani marszałek, jeszcze do tego projektu za sekundę wrócimy.
Tylko trzeba chcieć.
Tylko chciałem zapytać o tę prostą teraz y, zależność.
No.
No, pieniędzy nie otrzymują samorządy, od pół roku mogłyby otrzymywać, nie otrzymują przedsiębiorcy, dlatego że y, Izba Dyscyplinarna to naprawdę ma sens?
Ale przy...
To miały być środki na odbudowę y, po czasach koronakryzysu.
A skąd pan wie, że te środki, jeżeli tak rząd PiSu traktuje system prawodawstwa w Polsce, będą dobrze wydatkowane, będą wydatkowane tam, gdzie powinny?
Ale do tej pory, pani marszałek, z tym były jakieś problemy w Polsce, jeżeli chodzi o wydatkowanie unijnych środków?
Nie było, ale od pewnego czasu, odkąd wszystkie decyzje najważniejsze w sposób taki bardzo jednostronny podejmuje PiS, jest coraz więcej wątpliwości.
Nie. No ale dwa lata temu, trzy lata temu bardziej koncyliacyjnie rządziło Prawo i Sprawiedliwość?
Każda, ale z miesiąca na miesiąc.
No chyba nie, pani marszałek.
Ale proszę zobaczyć, co się dzieje. Co się dzieje w naszym kraju.
No wyglądało to tak jak teraz.
Straszna drożyzna, ogromne rachunki.
Mhm.
I co robi polski rząd? Wydaje ogromne pieniądze tylko na to, żeby robić billboardy, na których jest nieprawda. Nieprawda mówiąca o tym, że podobno cena naszej energii zależy w stu procentach prawie, od sześćdziesięciu procent od Unii Europejskiej.
No tylko będąc precyzyjnym, spółki Skarbu Państwa, prawda?
Ale to jest nie... A co to są skórki? To jest część.
Nie no, rozumiem, tak, no ale tak bardziej precyzując.
I kto tam pracuje? Więc jedno wielkie kłamstwo za nasze pieniądze, bo przecież te pieniądze, skoro są ze spółek Skarbu Państwa, to są pieniądze, które wypracowane są na rzecz naszego państwa. Więc ja liczę, że nastąpi opamiętanie, że ustawy, bo leżą już dwie ustawy, jedna pisowska, jedna pana prezydenta i ustawa przygotowana przez środowiska pozarządowe przez prawników będziemy rozpatrywać i to naprawimy, bo to trzeba naprawić wcześniej czy później.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że Platforma jak najbardziej to rozwiązanie prezydenckie może poprzeć, tak?
Czym szybciej. I ono nie jest doskonałe, ale zaczynamy wreszcie rozmawiać. Trzeba zrobić tak, żeby zlikwidować Izbę Dyscyplinarną. A ja przypominam, że sam prezes Kaczyński zapowiadał jej zlikwidowanie.
I prezes, i premier to już parę miesięcy temu.
No nawet już za chwilę będzie, że to rok temu obiecywali, że to zostanie z dwudziestego pierwszego.
No tak koło pół roku bardziej.
To powinno zostać zrealizowane i oczywiście, skoro kasujemy Izbę Dyscyplinarną, to sędziowie, którzy tam byli, no muszą, jeżeli mają dalej wykonywać swój zawód, muszą przejść taką samą drogę, muszą być powołani zgodnie z polskim prawem.
Ale rozumiem, pani marszałek, że Platforma Obywatelska jak najbardziej te propozycje bardziej prezydencką, czy bardziej Prawa i Sprawiedliwości?
Platforma, Platforma złożyła projekt, który wspólnie wypracowany przy, przez środowiska sądownicze, ekspertów, złożyliśmy do sądu. Tam tak, i to naszym zdaniem jest najlepsze kompleksowe rozwiązanie tego problemu.
Z Lewicą razem.
Z tego co wiem, będą inne projekty. My zrobimy wszystko, żeby stworzyć takie prawo, żeby ten problem rozwiązać raz na zawsze, bo te pieniądze są Polakom bardzo potrzebne, szczególnie w czasach kryzysu, ale nie podoba mi się to, że premier mówi, że niezależnie od tego, czy te pieniądze będą, czy nie, to to wszystko zostanie zrealizowane. To znaczy, że to jest zapowiedź kolejnych pieniędzy, które w formie podatków zabierze Polakom.
Pani marszałek, ale nie ma pani problemu trochę jednak z postawą Komisji Europejskiej, że no, samorządy, przedsiębiorcy czekają na te środki, a ich nie ma, bo, bo Izba Dyscyplinarna.
Nie mam. Ale, ale, ale jest coś takiego.
No ale co to obchodzi tych samorządowców i mieszkańców lokalnych społeczności i tych przedsiębiorców?
Samorządowców bardzo, samorządowców bardzo obchodzi.
Dlaczego oni mają za, za, za to cierpieć?
My cierpimy za to, że wybraliśmy taką władzę jak PiS, która łamie prawo i wszyscy za to cierpimy. I ci, którzy na PiS głosowali, i ci, którzy, i ci, którzy, i
No ale jeżeli chodzi o unijne środki, pani marszałek, są jakieś przykłady defraudowania tych unijnych środków? No bo żeby one były, no to rozumiem. Wtedy można powiedzieć, tak, sądownictwo, jedna, druga, piąta sprawa, gdzie takie sprawy są zamiatane pod dywan, prawda?
samorządom bardzo zależy na tym.
Ale nie ma takich historii.
Są takie sprawy, że są zamiatane pod dywan, ale chodzi o to, nie można, nie można.
Ale dotyczące unijnych środków, pani marszałek?
Unia bardzo dokładnie pilnuje, jak te środki są wydatkowane, na szczęście.
Mhm. No jest OLAF, tak.
I to jest bardzo dobry system kontroli tych pieniędzy, bo to są pieniądze, które powinny trafić w te miejsce, na które zostały przeznaczone. Ale mówi pan, że samorządy nie interesuje yy, yy, istnienie dobrego systemu prawnego w Polsce.
No ale sama Izba Dyscyplinarna, no to tak się przekłada na działanie samorządów, powiedziałbym średnio, no.
Tak, jeżeli... Nie, dlatego że każdy samorządowiec, każdy samorządowiec i każdy, i każdy z obywateli może trafić do sądu, gdzie będą y, orzekali sędziowie, którzy są wybrani niezgodnie z polskim prawem i te wyroki będzie można zaskarżać. Dlatego jeżeli chcemy czuć się w naszym kraju bezpiecznie, ja wiem, że to dzisiaj ani pan, ani ja nie cierpimy z tego powodu, bo ani pan nie ma sprawy w sądzie, ani ja, ale może się tak zdarzyć.
Mhm.
Dlatego jeżeli chcemy żyć w kraju bezpiecznym, ta sprawa musi być błyskawicznie uregulowana i wtedy nie będziemy mieli problemu z pozyskiwaniem środków.
A ja przypominam, to Polacy w referendum wybrali, że chcą być członkami Unii Europejskiej i zdecydowali się na, na to, że będziemy zasad przestrzegać. A przede wszystkim, że Polacy przestrzegają własnej konstytucji, o czym ten rząd zapomniał.
Pani marszałek, czy jeżeli chodzi o kryzys na wschodzie, możliwą agresję rosyjską na Ukrainę, to gdyby rządziło Prawo i Sprawiedliwość, gdyby rządziła Platforma Obywatelska, to te sprawy, jeżeli chodzi o polską perspektywę, byłyby jakoś inaczej prowadzone, aktywność na arenie międzynarodowej wyglądałaby inaczej. Czy to, co robi rząd, tak mocno gdzieś to uogólniając, pani marszałek uważa, że to są działania no, możliwie zasadne, sensowne i zgodne z polską racją stanu?
Ja przypomnę, kiedy była pierwsza aneksja Rosji na Ukrainę, co się wtedy w czternastym roku.
dwa tysiące czternasty.
Rzeczywiście Polacy byli przy, przy tych, przy tych wszystkich ważnych gremiach rozmawiających, jak pomóc Ukrainie. Polska strona była mocno zaangażowana w wspieranie.
No, tak nie do końca, pani marszałek, tak zwany format normandzki, już bez Polski, to się wszystko decydowało absolutnie bez Polski.
Było, było trochę później, ale na początku, te pierwsze dni pamiętam, była duża aktywność Donalda Tuska, była duża aktywność naszych przedstawicieli, ministra spraw zagranicznych, ministra obrony narodowej.
Mhm. A teraz jej nie ma? No, prezydent rozmawia.
Czy ja mogę skończyć? Bo ja wiem, że pan tak chce doczytać, ale ja tu akurat w tej sprawie wydaje mi się, że tutaj jak widać bardzo dokładnie, co było wtedy.
Jasne, jasne, pani marszałek. Oczywiście, dobrze, dobrze. Dobrze. Mhm.
Spo, była współpraca strony polskiej bardzo silnie ze stroną międzynarodową. Nie dyskutowano o Ukrainie bez Polski i nawet w Polsce. Przypominam, że pan premier Donald Tusk zaprosił na samym początku przedstawicieli wszystkich partii do K P R M-u i było to spotkanie i na to spotkanie przyszedł.
Mhm. Z prezesem PiS też, pamiętam.
Także przyszedł i to była bardzo ważna i, i, i mądra rozmowa, bo okazało się, że ponad podziałami wszyscy mamy podobne stanowisko w tej sprawie, można coś razem zrobić.
Mhm.
Można było. A w tej chwili tak. Rzeczywiście pan prezydent zaczął aktywnie działać. Było spotkanie Trójkąta Weimarskiego. Wreszcie, bardzo ważne, przez tyle lat nie było tego spotkania. Zaczyna się aktywność, zaczynają się rozmowy i dobrze, tylko szkoda, że przez te ostatnie sześć lat nie było tego, nie mieliśmy tych kontaktów, siedzieliśmy zamknięci tutaj, bo trzeba zawsze być przygotowanym na trudną sytuację i teraz są te próby y, pod, za, rozmów dyplomatycznych i to bardzo ważne i bardzo dobrze, że to się dzieje, tylko mnie szkoda, że zmarnowano sześć lat, bo może byłoby nam łatwiej rozmawiać z naszymi partnerami o wspólnym stanowisku.
Mhm. Ale chodzi mi o to, czy pani marszałek widzi jakiś błąd, jakąś złą decyzję polskiego rządu w tym trudnym czasie.
Widzę bezczynno, widzę bezczynność ostatnich sześciu lat i jedną rzecz skandaliczną moim zdaniem. Wtedy, kiedy w ostatnich tygodniach pan y, Donald Tusk był na Ukrainie i rozmawiał o problemach Ukrainy, bo tam był szczyt. W tym samym czasie pan premier spotykał się z osobami, które niekoniecznie wspierają wolną Ukrainę, z panią Le Pen, z, z Orbanem.
Mhm.
I więc tutaj było przedstawiciel opozycji, myślał o, rozmawiał, jak pomóc Ukrainie, a nasz premier spotyka się z osobami, z którymi moim zdaniem w takiej sytuacji, jeżeli chcemy pokazywać jedność Europy, w ogóle nie powinien się spotykać.
Mhm. No, z tą jednością Europy to, to pewnie z perspektywy Kijowa też Nord Stream dwa to myślę, że jest ten, ta sprawa, która, która jest największym problemem, a tutaj to już nie, nie Węgrzy i nie, nie pani Le Pen, tylko no akurat Niemcy i
To jest problem, ale wszyscy zdają sobie, jest problemem. Jest problem, jest problem, ale też wszyscy zdają sobie sprawę, że gdyby jakakolwiek agresja ze strony rosyjskiej wystąpiła w tej chwili na Ukrainę, ten rurociąg nie, nie będzie mógł być uruchomiony nigdy, bo to będzie poddanie się dyktatowi Rosji.
Panie marszałku, to jeszcze jedna sprawa. Donald Tusk oczekiwał niedawno, że rząd wystosuje wniosek o wotum zaufania w Sejmie, żeby sprawdzić to, czy posiada większość. No, jak można się było chyba spodziewać. Nikt o taki wniosek się nie pokusił, ale czy teraz Platforma może wystąpi z wnioskiem o konstruktywne wotum nieufności? No bo to jest instrument, który opozycja ma tak naprawdę w ręce. O tamten to może sobie prosić, prawda? A tutaj może go złożyć.
Oczywiście, że możemy prosić. Wie pan, dlaczego nie ma tego?
Ale czy, czy Donald Tusk złoży wniosek z kandydatem na premiera Donaldem Tuskiem?
Wie pan, dla... Wie pan, dla... Na razie pan Donald Tusk, przewodniczący Tusk powiedział, że powinien pan premier, jeżeli chce pokazać, że ma jeszcze możliwość rządzenia, poddać się osądowi.
Mhm.
Tak robi wielu polityków doświadczonych, żeby sprawić.
Mhm. Ale to była seria głosowań, to, to wygranych jakby, prawda?
Ale, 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 ale nie mogą tego wniosku postawić, bo pan ani premier Morawiecki, a tym bardziej prezes Kaczyński nie mają pewności, że ten wniosek by przeszedł. Cały czas proszę zobaczyć, że co trudniejsze głosowanie, to dłuższe przerwy i rozmowy z przedstawicielami Zjednoczonej Prawicy. Jest problem w budowaniu tej większości. Nawet sprawa ustawy prezydenckiej dotycząca naprawienia i zlikwidowania Izby Dyscyplinarnej także już w samym Zjednoczonej Prawicy budzi, a bez Solidarnej Polski nie ma większości.
No Solidarna Polska tam może być przeciw. A panie marszałku, to jedno pytanie na koniec.
Więc po prostu
A Donald Tusk będzie premierem, jeżeli Platforma Obywatelska wygra wybory? To jest takie jasne i oczywiste?
pierwszy cel, pierwszy cel, trzeba wygrać te wybory. I skupmy się na tym, żeby wygrać te wybory. Moim zdaniem ze wszystkich polityków w tej chwili na scenie politycznej największe kompetencje, umiejętności, doświadczenie ma Donald Tusk. Ale na razie pierwszy cel, jaki powinna mieć przed sobą opozycja, to nie mówienie, kto kim będzie, tylko tak się zmobilizować i zmobilizować Polaków, żeby tę władzę odsunąć.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, pani marszałek.
To jest cel i to musimy zrobić wspólnie.
Wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa Błońska była gościem Sedna Sprawy, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Państwu dziękuję za uwagę, życzę dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.